Cześć, witajcie. Jak tam minął Wam ten rok? Dla mnie był całkiem fajny. Przeżyłem wiele ciekawych przygód, byłem w wielu ciekawych miejscach. Jak widzieliście w moim programie, w Waszym ulubionym programie, bardzo wiele się działo. Staraliśmy się jak najwięcej pokazać Wam rzeczy związanych z łowiectwem. Spotkaliśmy także Was, naszych widzów, bardzo wielu i to jest bardzo fajne. A dzisiaj kończy się rok. Dzisiaj jestem na polowaniu sylwestrowym w moim kole Orlik Szczecin. No i polujemy zbiorowo. Do tej pory udało mi się strzelić kozę i koźle. Niestety nie ustrzegłem się także pudła, no ale o tym szkoda gadać. Przepiękna pogoda zachęciła mnie do tego, aby razem z moimi przyjaciółmi spotkać się i zapolować ostatni raz w tym roku. A skoro to ostatni dzień tego roku, więc przydałoby się złożyć Wam życzenia oczywiście noworoczne. Tego, aby ten rok, który nadchodzi, był jeszcze lepszy od tego, który odchodzi, albo przynajmniej nie był gorszy, żebyście mogli przeżywać wspaniałe przygody w łowisku. Może nie tylko w waszym, ale także w innych. Poznawajcie inne łowiska. Bądźcie zdrowi, miejcie dużo siły na realizację waszej pasji i siły, czasu, bo czas jest potrzebny, aby realizować swoją pasję. A więc starajcie się, aby to wszystko, co sobie zaplanujecie w tym nowym 2017 roku, spełniło się. Wszystkiego najlepszego życzę dla Was, dla Waszych rodzin. Trzymajcie się. Do zobaczenia w nowym 2017 roku, z nowymi przygodami, w nowych miejscach. Być może gdzieś spotkamy się razem w Kniei. Trzymajcie się, do zobaczenia. Darz Bór.